Siema wszystkim, witam. No niestety mamy dalej zimę. Dalej mamy zimę. Dalej śnieg pada. A przede mną taki, no może nie kamienica, ale budynek wielki, wybudowany w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, z tego co tu widzicie. Kiedyś, kiedyś tu był hotel, poniżej była restauracja. Kiedyś dawno. Teraz też coś tu się dzieje. Tylko mnie chodzi o inny motyw. Czekajcie, stanę, żeby z boku było widać. Chodzi mi o, o to tutaj. To jest, nie wiem, czy tak będzie dobrze widać, to jest herb naszego miasta. No i jeżeli to już jest w takim miejscu, ciekawe, ile by kosztowało odnowienie tego herbu, pomalowanie, jak myślicie? No nie wiem, nie będę tu wymyślał cyfr, strzelał, ale chyba by to nie był duży koszt dla miasta, żeby odnowić taki herb w takim miejscu. O, w takim miejscu. A po drugiej stronie mamy, o, nasz moloch walnęli. A po drugiej stronie mamy to. Tylko na tysiąc ludzi wychodzących z tego molocha, ile ludzi spojrzy tam? Przeszkadza mi. O, ile spojrzy tam? Trzeba by zrobić taką ankietę, próbę, cokolwiek. Na tysiąc osób ile spojrzy tam, gdzie ja teraz spoglądam? A fajnie by to wyglądało na pewno, nie? Jakby było tak odnowione, pomalowane, tam to już ostro bierze, widzę. Panie Arkadiuszu, jak pan myśli? Ile? Tramwaj leci.
No nic. Na razie wszystko. Siema i pozdrawiam wszystkich tych, którzy mnie oglądają.